Co za poświęcenie! 30 stopni i to w cieniu, a ja muszę się przebrać. Zobaczcie, bluza z długim rękawem, gruba, szczelnie zapięta, do tego długie spodnie, więc możecie sobie wyobrazić, jak się teraz czuję i jak już w tej chwili płynę. A to nie wszystko, bo trzeba założyć jeszcze coś na głowę. O, taki kapelusz. Bardzo proszę. A wszystko dlatego, że za chwilę odwiedzę pszczoły. W dodatku prognozy pogody mówią, że po południu może padać, może być burza. Przy takiej pogodzie niestety pszczoły są podirytowane i bardziej skłonne do żądlenia. Trzeba być więc przygotowanym na każdą okoliczność. Do roboty! Pszczoły fruwały sobie radośnie nad ziemią już w czasach dinozaurów i co ciekawe robiły wtedy dokładnie to samo, co robią dziś, czyli zapylały rośliny. Bez pracy tych pożytecznych zapylaczy ani wtedy, miliony lat temu, ani dziś rośliny nie mogłyby owocować, a co za tym idzie, nie byłoby przyrody, jaką dziś znamy. Pszczoły cenione były już w czasach starożytnych, między innymi w Egipcie. Przez całe wieki produkowały jedyny albo jeden z niewielu dostępnych słodzików, czyli miód. Z wosku pszczelego wyrabiano niezwykle cenne świece w czasach, kiedy nie znano jeszcze parafiny, ani tym bardziej żarówki. A za kradzież lub zabicie pszczół w skrajnych przypadkach groziła nawet kara śmierci, co najlepiej pokazuje, jak cenione były to niegdyś owady. Dziś sprawdzę, jakim się żyje. W pasiece, tradycyjnej barci, ale zanim to nastąpi, najpierw, a jakże, zagadka. Dzisiejsza zagadka związana jest oczywiście z pszczołami, a właściwie z postaciami historycznymi, które w szczególny sposób upodobały sobie te pracowite owady. Który z europejskich władców tak bardzo upodobał sobie pszczoły, że postanowił uczynić je jednym z symboli swojej władzy? Czy była to A. Caryca Katarzyna, B. Napoleon Bonaparte, C. Władysław Jagiełło, czy może D. Królowa Bona? A, B, C czy D? Nie udzielajcie jeszcze odpowiedzi, poczekajcie na mój wyraźny znak. Miód produkowany jest w pasiekach, czyli na terenie, na którym rozstawione są ule zamieszkałe przez pszczoły. Ul musi być dla pszczół wygodnym, bezpiecznym domem i magazynem pokarmu. Ule stawia się na podstawkach, aby izolować je od podłoża. Najniższą częścią ula jest dennica, w której znajduje się m.in. otwór wylotowy i półka, na której pszczoły lądują i z której odrywają się do lotu. Powyżej znajduje się jeden lub więcej korpusów, w których umieszczone są ramki. To właśnie na nich pszczoły budują charakterystyczne plastry, które uzupełniane są miodem, pyłkiem i w których wychowują się nowe pokolenia pszczelej rodziny. Całość przykryta jest daszkiem. Oczywiście istnieje wiele różnych wariantów budowy ula, ale ich zasadnicza konstrukcja zawsze jest taka sama. Na szczęście pszczoły nie potrzebują luksusów.
To jest Tomek, pszczelarz od 5 pokoleń. Tomku, bardzo dziękuję za zaproszenie do twojej pasieki.
Bardzo dziękuję, że mnie odwiedziliście.
Ale ja tutaj ubierałem się w grubą bluzę z długim rękawem. Ty widzę na krótki rękaw. Nie boisz się, że za chwilę zostaniesz pożądlony?
Radku, siła doświadczenia. Zajmuję się pszczołami od 5 pokoleń.
Mhm.
No, mój organizm się przyzwyczaił, już nie reaguje na żądła pszczele.
Dobra, będę pomagał. Zdejmujemy dach. Tu jest jeszcze jedna przykrywka.
Tak.
O kurcze. Uła. O rany.
Opieramy.
Okej. Ile jest ich tutaj?
To jest niewielka rodzina, to jest około 20 tysięcy pszczół robotnic.
Możemy wyjąć teraz taką ramkę?
Jasne.
Co się na niej dzieje?
To jest ramka z pszczołami robotnicami.
Mhm.
Tutaj mamy złożony czerw, jajeczka. Kilka godzin temu prawdopodobnie była tutaj matka. Złożyła jajeczka do tych komórek. Tam na dole rozwijają się już młode pszczoły.
Mhm.
Za 21 dni się wygryzą.
I rozumiem, że zadaniem tych robotnic jest to, żeby opiekować się.
Tak, one dokładnie, one je karmią mleczkiem pszczelim przez pierwsze 3 dni, a potem już miodem i pyłkiem.
Ja też mogę wyjąć taką ramkę?
Oczywiście.
Może uda mi się nawet znaleźć królową. Ona jest specjalnie oznaczona, jak rozumiem, w celach bezpieczeństwa. O, i nawet widać, że tutaj ta królowa jest oznaczona na czerwono. Jaka jest jej funkcja?
No ona składa codziennie kilkaset, kilka tysięcy jajeczek i zapewnia przeżycie, przetrwanie kolonii pszczelej.
Czyli mamy robotnicę, mamy królową. Czy jest ktoś jeszcze?
No są jeszcze trutnie, których głównym zadaniem jest utrzymanie dobrego morale rodziny, a także zapłodnienie matki podczas lotu godowego.
Mhm. No dobra, to chowamy ramkę w takim razie. Niech pszczoły sobie pracują. Trzeba pamiętać, że pszczoły pracują tutaj bardzo ciężko w samym ulu, ale duża część ich pracy to praca na łące. Motywacją do pracy jest dla pszczół słodki nektar, który oferują im kwiaty. To właśnie z nektaru pszczoły produkują później miód. Pyłek jest także cenionym przez te owady pokarmem. Zbierają go do ula w specjalnych koszyczkach znajdujących się na ich tylnych nogach. Ale równie ważne jest przenoszenie pyłku między kwiatami męskimi a żeńskimi. Przyglądając się pszczole z bliska, zobaczymy, że jest cała ubrudzona pyłkiem. Dla kwiatów to świetna wiadomość. Jeżeli taki pyłek spadnie na żeński kwiat, dojdzie do zapylenia, czego efektem będzie owoc. W ciągu całego swojego życia pszczoła wyprodukuje zaledwie niecałą łyżeczkę miodu. W tym celu będzie musiała przelecieć ponad 1000 kilometrów i zapylić kilkadziesiąt tysięcy kwiatów. To naprawdę pracowity owad.
Czas na lekcję anatomii. Oto pszczoła z bliska. Od razu widać duże oczy, obok nich czułki, które są jednocześnie narządem dotyku i węchu. Mamy też usta, raczej aparat gębowy złożony z wielu elementów, z których część ma zdolność do układania się w kształt rurki służącej pszczole do zasysania wody i nektaru. Długość języczka u polskiej pszczoły wynosi około 6 mm. Obok znajdziemy także tak zwane żuwaczki, które przydają się pszczołom do wykonywania różnych prac, na przykład prac porządkowych w ulu. Do tułowia przymocowane są skrzydła, które podczas lotu wykonują około 400 uderzeń na sekundę, wytwarzając charakterystyczny dla lotu pszczoły dźwięk. W dolnej części tułowia mamy trzy pary nóg. Na pierwszej parze znajdują się grzebyczki do czyszczenia czułków, na drugiej ostrogi do zrzucania pyłku do komórek plastra, a na trzeciej koszyczki do zbioru i transportu pyłku. W odwłoku znajdują się najważniejsze organy, takie jak serce czy jelita oraz na przykład w przypadku robotnic gruczoły woskowe, dzięki którym budują one struktury plastra. Tutaj także znajdziemy wole miodne, położone tuż za przełykiem, które służy do przenoszenia płynnych pokarmów, głównie nektaru. W tylnej części znajduje się także żądło, którego jednak pszczoła może użyć tylko raz, ponieważ podczas użądlenia pozostaje ono w ciele ofiary, wyrywając przy okazji z odwłoka pszczoły część układu pokarmowego. To niestety prowadzi do śmierci owada. Niewiele powiedziałem o skrzydłach pszczół, tymczasem wiąże się z nimi kilka ciekawostek. Ja do latania potrzebuję jednego skrzydła, o takiego. Wydaje się, że pszczoły mają dwa skrzydła, czyli jedną parę, ale w rzeczywistości pszczoły należą do tych owadów, które posiadają dwie pary skrzydeł, przednie i tylne. Tyle, że skrzydełko tylne jest połączone z przednim za pomocą małych, mikroskopijnych wręcz haczyków. Pszczoły przelatują w swoim życiu setki kilometrów, ale to nie znaczy, że latają aż tak daleko od ula. Przyjmuje się, że zasięg pszczelej rodziny wynosi około 3 kilometrów wokół ula. Jeżeli chcemy, aby pszczoły poleciały dalej, musimy przenieść je wraz z ich domem. Pszczoły ściśle ze sobą współpracują. Zwiadowczynie patrolujące okolice ula potrafią na przykład wymieniać się informacjami na temat położenia kwiatów bogatych w nektar i pyłek. Językiem pszczół jest taniec. Jeżeli pożytek, czyli kwiaty, znajduje się w małej odległości od ula, pszczoła informuje o tym swoje koleżanki zbieraczki, drepcząc w kółko po ramce. Jeżeli pożytek znajduje się w większej odległości, kształt ścieżki zaczyna przypominać ósemkę. Orientacja ósemki względem górnej krawędzi ramki oznacza kierunek względem słońca, w którym pszczoły, zbieraczki muszą się udać, aby znaleźć pożytek. Czas trwania tej części tańca, w której pszczoła wymachuje na boki odwłokiem, oznacza, jak daleko od ula znajdują się kwiaty.
Tam na drzewie wisi kłoda bartna, kawałek pnia wydrążonego w środku, w którym mieszkają sobie pszczoły. Jeżeli kłodę bartną postawimy na ziemi, mamy ul bartny. Niezwykle prosta, żeby nie powiedzieć prymitywna konstrukcja, ale to, co mnie interesuje teraz, to oczy pszczół. Wydawać by się mogło, że mają tylko jedną parę, więc dwoje oczu. Tymczasem pszczoły mają aż pięcioro oczu. Oprócz dwojga dużych oczu złożonych, pszczoły mają trzy tak zwane przyoczka, które dają owadowi informację o intensywności światła nad głową. Ta informacja pomaga im w nawigacji oraz unikaniu potencjalnych zagrożeń. Duże oczy doskonale rozpoznają ruch, kształty i kolory. Dzięki nim pszczoły widzą także ultrafiolet. Okazuje się, że kwiaty mają wiele niewidzialnych dla ludzkiego oka wzorów, które pomagają pszczołom znaleźć nektar, a które widoczne są tylko w ultrafiolecie. Dzisiejsza zagadka zadowoli zarówno miłośników pszczół, jak i miłośników historii. Która z historycznych postaci tak bardzo upodobała sobie pszczoły, że postanowiła uczynić je jednym z symboli swojej władzy? Czy była to A. Caryca Katarzyna, B. Napoleon Bonaparte, C. Władysław Jagiełło, czy może D. Królowa Bona? A, B, C czy D? Jeżeli znasz poprawną odpowiedź, bardzo proszę, dzwoń albo prześlij ją na nasz profil na Facebooku. Czas start. Oto owoce pracy pszczół. Mamy gruszkę, która nie pojawiłaby się na świecie, gdyby wcześniej grusza, drzewo, nie została zapylona przez pszczoły. No i oczywiście mamy różne rodzaje miodów, różne barwy, konsystencje, przejrzystości. Zawsze zastanawiałem się, dlaczego mamy różne gatunki miodów.
Jest to spowodowane dwoma zjawiskami. Pierwsze z nich to zjawisko wierności kwiatowej, czyli pszczoły odwiedzając kwiaty, zapylając je, odwiedzają kwiaty tego samego rodzaju.
Ale to jest pierwszy powód.
Tak. Drugim powodem jest to, że nigdy na przykład akacja nie kwitnie w tym samym okresie, kiedy kwitnie lipa. I po kwitnieniu akacji zabieramy cały miód, który jest nazywany miodem akacjowym. Ze względu na to, że znaczna część nektaru pochodzi z kwiatów akacji.
A co zrobić, jeżeli pszczelarz chce na przykład uzyskać miód rzepakowy, a w jego okolicy, w okolicach jego pasieki nie ma żadnych upraw rzepaku?
Taki pszczelarz razem ze swoimi pszczołami wędruje w pobliże miejsc, gdzie kwitną interesujące go uprawy. Przewozi się wtedy ule na czas kwitnienia określonych rodzajów roślin, czyli na przykład rzepaku, wrzosu, nawłoci i innych.
Jeżeli chcesz mieć pasiekę, trzeba mieć ul. A skąd wziąć ul? Ano trzeba go kupić, na przykład w internecie, prosta sprawa. Ale do tego ula muszą wprowadzić się pszczoły, które trzeba oczywiście kupić od pszczelarza. Bardzo dziękuję, Tomku. Oto pszczela rodzina, nieliczna, która na pojedynczej ramce wprowadza się do nowego ula. Tak wygląda czysta, pusta ramka. Jest tutaj tylko szablon zwany węzą. Jeżeli damy im odrobinę czasu, zazwyczaj kilka dni, to po kilku dniach wyciągniemy już z takiego ula tak wyglądającą ramkę. Dziękuję bardzo. Ramka, jak widać, jest odbudowana, komórki są głębokie, mają swój charakterystyczny kształt i teraz w poszczególnych komórkach pojawi się albo miód, albo jajeczka składane przez królową. Pszczoły oczywiście intensywnie pracują. Tam, gdzie złożone są jajeczka, przez 3 dni pszczoły dostarczają mleczko. Jajko przechodzi po 3 dniach w fazę larwalną, która karmiona jest miodem. Następnie po tych 9 dniach zasklepiana jest taka komórka od zewnątrz, nazywamy to czerwiem zamkniętym i czekamy kolejnych 12 dni, aż przez ten czerw, przez tę pokrywę przegryzie się pszczoła robotnica. Skąd więc biorą się królowe? To bardzo ciekawe. Wystarczy tylko zmiana diety. Jeżeli pszczoły robotnice uznają, że chcą mieć królową, karmią jajko, a później larwę wyłącznie mleczkiem. I dzięki temu uzyskujemy kolejną królową. To w największym skrócie ABC tego, jak w krótkim czasie zostać pszczelarzem. Wiadomo, że królowa matka to pszczoła, która od samego początku przez cały czas karmiona była wyłącznie mleczkiem. Pszczoły robotnice dostawały mleczko tylko przez pierwsze 3 dni, potem musiały się zadowolić zwykłym miodem i pyłkiem. Ale skąd w takim razie biorą się trutnie, czyli samce? To bardzo ciekawe, bo o płci swojego potomstwa decyduje wyłącznie królowa matka. Jeżeli po złożeniu jajeczka w komórce pokryje je nasieniem, czyli zapłodni, to po jakimś czasie z takiej komórki wygryzie się nowa pszczoła robotnica albo królowa. Jeżeli jajeczko pozostanie niezapłodnione, niepokryte nasieniem, no to wtedy otrzymamy trutnia. Będzie to co prawda samiec, ale genetycznie identyczny ze swoją matką. Skąd królowa matka ma nasienie? Ano z jedynego lotu, jaki odbywa w swoim życiu, czyli z lotu godowego, podczas którego spotyka się nawet z 20 trutniami, oczywiście pochodzącymi z innych pszczelich rodzin. Jeżeli w ulu pojawi się nowa, młoda królowa matka, to co ciekawe, ul opuści ta stara. Razem mniej więcej z połową pszczelej rodziny. Ta pszczela rodzina, która za chwilę opuści ul, zaopatruje się w pożywienie. Jednym słowem, pszczoły pakują na siebie tyle pożywienia, miodu, ile tylko w stanie są udźwignąć. Te wszystkie pszczoły wylatują z ula i tworząc kłąb zawisają na pobliskim drzewie albo pod dachem. Jeżeli w tym czasie pszczelarz nie zgarnie ich do ula, może stracić pszczoły bezpowrotnie, bo te odlecą w poszukiwaniu nowego domu.
Ale teraz powstaje jedno wielkie pytanie. Czy należy bać się użądlenia pszczoły?
Każdy z nas po użądleniu przez owada może czuć świąd, ból w miejscu użądlenia, może tam też wystąpić obrzęk, zaczerwienienie. Jeżeli jesteśmy uczuleni, oprócz tych objawów występują objawy w innych częściach naszego organizmu. Może to być duszność, może to być uogólniona pokrzywka na skórze, jak również może być sytuacja, że nam się powoli urywa film. Wtedy należy udać się do lekarza, który podejmie właściwą diagnostykę i ustali, czy rzeczywiście jesteśmy uczuleni. Jeżeli potwierdzi się to uczulenie, wypisze nam taki oto przyrząd, strzykawkę z adrenaliną, którą będziemy musieli nosić ze sobą. To urządzenie jest stosunkowo proste, nie wymaga jakiegoś zastanowienia się. Po prostu wyciągamy tutaj zawleczkę i bardzo mocno przyciskamy do uda, do bocznej powierzchni uda. I ta strzykawka robi już wszystko w sposób automatyczny. Najwłaściwszym sposobem postępowania w przypadku uczulenia jest podjęcie decyzji o tym, żeby się odczulać na jad owadów, co można wykonać w ośrodkach, które zajmują się tą procedurą.
Pamiętajcie, że użycie adrenaliny to absolutna ostateczność i dotyczy wyłącznie osób, które są uczulone na jad pszczeli. W pozostałych przypadkach, jak słyszeliście przed chwilą, użądlenie pszczoły kończy się jedynie niewielką opuchlizną i lekkim bólem. Ale warto wiedzieć, że wyjmując żądło nie możemy go ściskać, bo wtedy wtłoczymy resztkę jadu pod skórę. Lepiej usuwać żądło płytką paznokcia. Nie ma też co wysysać jadu, to w niczym nie pomoże. Warto natomiast przemyć miejsce użądlenia czymś kwaśnym, na przykład sokiem z cytryny albo octem. Ale sami widzieliście na własne oczy, że podczas mojej pierwszej wizyty w pasiece, wśród pszczół, których ja nie znam i które nie znają mnie, nie przydarzyło się żadne użądlenie, bo te pszczoły naprawdę są przyjazne człowiekowi. Jedyne co chcą, to produkować pyszne rzeczy. Doczekaliśmy się końca dnia, więc czas cieszyć się owocami pracy, nie naszej, <laughs> tylko pszczół. W końcu musimy zrobić miód. Jak to działa?
Bierzemy ramkę z dojrzałym miodem, która jest podkryta zasklepem, co oznacza, że miód, który znajduje się w komórkach, jest już dojrzały i zawiera odpowiednią ilość wody, czyli nie więcej niż 18%.
Czyli teraz musimy odsklepić, odkorkować te komórki. Jak to się robi?
Tak, dokładnie. Usuwamy zasklep, korzystamy z odsklepiaczki, czyli takiego specjalnego widelca, którym ściągamy właśnie ten zasklep.
Kiedy to już jest zrobione, rozumiem, że możemy skorzystać z tej sokowirówki, pralki, nie wiem, co to dokładnie jest.
Rzeczywiście może troszkę przypominać pralkę, ale to jest wirówka, która ma w środku kosz, do której wkładamy ramki Kręcimy korbą i na podstawie siły odśrodkowej miód jest wypychany na ścianki wirówki i następnie spływa do dołu, do zaworu.
Ale miód to przecież nie jedyny produkt, który możemy wyciągnąć z ula.
Tak, rzeczywiście, miód to jeden z wielu produktów, którym obdarzają nas pszczoły. Dodatkowo możemy pozyskać pyłek pszczeli, pierzgę, mleczko pszczele, wosk pszczeli.
Czyli pszczoły rzeczywiście pracują ciężko, dostarczają nam wielu produktów, które są bardzo zdrowe, a dzięki dzisiejszemu programowi wiecie dokładnie, jak to działa. Pszczoły w pasiece traktowane są jako zwierzęta gospodarskie. Mają do wykonania konkretną pracę, są ustalone zasady hodowli, ale przecież pszczoły mogą żyć też na własnych warunkach, jako dzikie owady. Tak zresztą było przez miliony lat. Dopiero pszczelarze sprowadzili pszczoły do pasiek blisko ziemi. Ale teraz zabiorę was w podróż w czasie, na małą wspinaczkę do jednej z tradycyjnych augustowskich barci.
Cześć.
Hello, cześć.
No, skoro już jesteś na górze, to otworzymy, zobaczymy, co słychać w środku. O, proszę. To mamy barć. Barć to jest dziupla wykonana przez człowieka w drzewie żywym, rosnącym. 4-4,5 metra nad ziemią lub wyżej. Najwyższą barć, jaką mamy, jest 7 metrów nad ziemią, ta jest 4,5 metra.
Skąd pomysł na bartnictwo, które z hodowlą pszczół ma właściwie niewiele wspólnego?
Tak, to z hodowlą pszczół ma mało wspólnego. Chodziło to za mną kilka lat, gdzieś tak od 2008 roku, kiedy napotkałem pierwsze informacje w prasie, w mediach o projektach odtwarzania bartnictwa. I w 2013 roku pojechałem pierwszy raz na Białoruś już pod kątem właśnie, żeby znaleźć osoby, które nauczą mnie bartnego rzemiosła. Spotkałem pana, który, wyobraź sobie, miał 50 kłód, ale żadnej sam nie zrobił, bo wszystkie odziedziczył po swoim ojcu, dziadku lub znalazł i zaadoptował w lesie.
A co dzieje się wewnątrz takiej barci?
Wewnątrz mamy gniazdo. Pszczoły po przylocie do pustej barci zaczynają budować plastry. Tutaj w barci pszczoły zabudowują wszystko, jak leci w dół. Nie ma wydzielonego gniazda. Gniazdo jest z miodnią zazwyczaj przemieszane.
Czym bartnictwo różni się od tradycyjnego pszczelarstwa?
Możemy spojrzeć w dół, bo <laughs> bartnictwo zaczyna się jakieś 4 metry nad ziemią, ale też jest to Jeśli mówimy o hodowli pszczół, to w pełni naturalny. Tu się dostosowujemy do rytmu życia rodziny pszczelej. Nie wycinamy trutni, nie ograniczamy matki w czerwieniu, nie ograniczamy rojliwości. Ona ma się roić, ona ma wypuszczać nowe rodziny, które znajdą, mamy nadzieję, miejsce w puszczy w kolejnych barciach, które zakładamy. W tej chwili na terenie Puszczy Augustowskiej jest około 120 kłód bartnych i barci. Nie tylko prowadzone przez nasze bractwo, ale też przez Nadleśnictwo Augustów, przez Wigierski Park Narodowy i pojedyncze kłody przez inne nadleśnictwa.
Czyli chodzi o to, aby pszczoły, które były tutaj od tysięcy lat i są charakterystycznym, endemicznym gatunkiem występujących na tym terenie, mogły rzeczywiście żyć tak, jak zawsze żyły. W sposób niezakłócony, w sposób przyjazny dla środowiska, po to, by mogły pracować w lasach.
Dokładnie. Tak, bo pszczoła, żeby spełniać swoją funkcję w ekosystemie, musi być tu obecna przez cały okres wegetacji roślin, a nie tylko jak pszczelarz przyjedzie, przywiezie pasiekę na obfity pożytek, czy to lipowy, czy to wrzosowy i zabierze je z powrotem. Wtedy mamy do czynienia z przepszczeleniem chwilowym, no i dalej przez resztę sezonu jest niedobór zapylaczy. Taka rodzina, która wstaje, budzi się z tego letargu na początku marca, zapyla wszystko, co rośnie w lesie, co jest owadopylne. Zaczyna od leszczyn, poprzez brzozy, klony, borówki, maliny oczywiście, jeżyny.
Maliny.
Wszystko, co najlepsze z lasu, jest zapylane przez pszczoły i mamy to dzięki nim.
Mam nadzieję, że Jak to działa i ten odcinek pomoże Wam w tym, żeby rzeczywiście informacje i wiedzę na temat bartnictwa propagować w całej Polsce. Bardzo Ci dziękuję za to spotkanie na wysokości <laughs> kilku metrów nad poziomem ziemi. Bardzo dzięki.
Bardzo proszę.
Czas rozwiązać dzisiejszą zagadkę. Kto spośród czwórki, caryca Katarzyna, Napoleon Bonaparte, Władysław Jagiełło i królowa Bona, był największym fanem pszczół? Otóż spośród tej czwórki najbardziej lubił pszczoły Napoleon Bonaparte. To on na swoim płaszczu koronacyjnym miał wyszyte pszczoły i to złotymi nićmi. Za jego panowania pszczoły trafiły też na oficjalne herby, flagi, a nawet budynki państwowe. A więc poprawną odpowiedzią dziś jest odpowiedź B. Jeżeli takie udzieliliście, gratuluję, mieliście rację. Intensywne wykorzystywanie środków chemicznych w rolnictwie i zanieczyszczenie środowiska prowadzą do zmniejszania populacji pszczół. Efekt jest taki, że są miejsca na świecie, w których pszczół nie ma wcale, na przykład w niektórych regionach Chin. Tam zapylaniem roślin muszą zajmować się ludzie. Oczywiście naukowcy od lat próbują skonstruować roboty, które zastąpiłyby pszczoły, ale jak dotąd nikomu się to nie udało. Nikt nie skonstruował robota, który byłby jednocześnie efektywny i opłacalny ekonomicznie. Może więc zamiast czekać na globalną katastrofę, na świat bez pszczół, warto założyć własną pasiekę. To już wszystko w tym odcinku, ale zapewniam, będą kolejne. Mam nadzieję, że odwiedzicie naszą stronę jaktodziała.tvp.pl i profil na Facebooku. No i oczywiście do zobaczenia za tydzień.